Choć faza zasadnicza dopiero się zakończyła, to prawdziwe siatkarskie emocje dopiero przed nami. W weekend trzynastego czternastego marca odbędą się pierwsze mecze fazy play-off. Wicemistrz sezonu zasadniczego Tubądzin Volley Mosir Sieradz podejmować będzie Beniaminka i trzeci zespół grupy trzeciej W K S Wieluń. Pierwsze dwa spotkania rozegrane będą w Sieradzu i odbędą się w sobotę o godzinie osiemnastej i w niedzielę o godzinie siedemnastej. Transmisję z obu meczów przygotuje nasza telewizja. Zmagania sieradzkich i wieluńskich siatkarzy będzie można obejrzeć na naszym kanale YouTube oraz na stronie w w w kropka osiem t v r kropka p l. Wspierajcie i dopingujcie swoich ulubieńców przed ekranami. Zachęcamy do oglądania.